Duchu Święty obiecany nam, przypominaj to, co mówi Pan. Z Tobą Słowo Boże żywe staje się w moim życiu, Duchu, prowadź mnie.
Ewangelia według świętego Marka. Rozdział 15. Jezus przed Piłatem. Wczesnym rankiem wyżsi kapłani wraz ze starszymi i nauczycielami pisma i cała Wysoka Rada podjęli uchwałę, aby uwięzionego Jezusa odprowadzić i wydać Piłatowi. Piłat zapytał go: Czy ty jesteś królem Żydów? On mu odpowiedział: Ty tak mówisz. A wyżsi kapłani wysuwali przeciwko niemu liczne zarzuty. Piłat ponownie go zapytał: Nic nie odpowiadasz? Zobacz, o co cię oskarżają. Lecz Jezus nic już nie odpowiedział, tak, że Piłat się dziwił. Skazanie Jezusa na śmierć. Z okazji święta zazwyczaj uwalniał im więźnia, którego żądali. A był jeden, zwany Barabaszem, uwięziony z buntownikami, którzy popełnili zabójstwo podczas rozruchów. Przyszedł więc tłum i zaczął domagać się tego, co zwykle im czynił. Piłat im odpowiedział: Jeśli chcecie, uwolnię wam króla Żydów. Wiedział bowiem, że wyżsi kapłani wydali go z zawiści. Wyżsi kapłani podburzyli jednak tłum, aby domagał się raczej Barabasza. Piłat ponownie powiedział do nich: Co chcecie, abym uczynił z tym, którego nazywacie królem Żydów? A oni znowu krzyczeli: Ukrzyżuj go! Piłat odparł: Cóż więc złego uczynił? Lecz oni tym głośniej krzyczeli: Ukrzyżuj go! Wtedy Piłat, chcąc zadowolić tłum, uwolnił Barabasza, a Jezusa kazał ubiczować i wydał na ukrzyżowanie. Wyszydzenie Jezusa przez żołnierzy.
Żołnierze wyprowadzili go więc na wewnętrzny dziedziniec, czyli pretorium, i zwołali cały oddział. Okryli go purpurowym płaszczem, upletli cierniową koronę i włożyli mu ją na głowę. Zaczęli go też pozdrawiać. Witaj, królu Żydów! Bili go przy tym trzciną po głowie, pluli na niego i przyklękając oddawali mu pokłon. Gdy go wyszydzili, zdjęli z niego czerwony płaszcz i założyli mu jego własne ubranie. Potem wyprowadzili Jezusa, aby go ukrzyżować. Ukrzyżowanie Jezusa. Przymusili również przechodzącego tamtędy Szymona z Cyreny, ojca Aleksandra i Rufusa, który wracał z pola, aby niósł jego krzyż. Gdy przeprowadzili go na Golgotę, to znaczy miejsce czaszki, dawali mu tam wino zaprawiane mirrą, ale on nie przyjął. Ukrzyżowali go i rozdzielili między siebie jego ubranie, rzucając los, co który miał zabrać. Kiedy go ukrzyżowano, była godzina 3, a napis z podaniem jego winy brzmiał: Król Żydów. Razem z nim ukrzyżowano dwóch przestępców, jednego po prawej, a drugiego po lewej jego stronie. Tak wypełniło się słowo Pisma, które mówi: Został zaliczony do przestępców. Przechodzący obok bluźnili przeciwko niemu, potrząsali głowami i mówili: Ej, ty, który burzysz świątynię i w 3 dni ją odbudowujesz, uratuj samego siebie i zejdź z krzyża. Podobnie wyżsi kapłani i nauczyciele Pisma jedni przez drugich drwili z niego, mówiąc: Innych wybawiał, a siebie wybawić nie może. Chrystus, Król Izraela, niech teraz zejdzie z krzyża, abyśmy zobaczyli i uwierzyli. Wyśmiewali go także ci, którzy byli z nim ukrzyżowani. Śmierć Jezusa. Kiedy nadeszła godzina 6, ciemność ogarnęła całą ziemię aż do godziny 9. O godzinie 9 Jezus zawołał donośnym głosem: Eli, Eli, lemma sabaktini, to znaczy: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Niektórzy ze stojących obok, słysząc to, mówili: Patrzcie, woła Eliasza. Ktoś pobiegł, nasączył gąbkę octem, zetknął ją na trzcinę i usiłował go napoić. Mówił: Poczekajcie, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, aby go zdjąć. Lecz Jezus zawołał donośnie i oddał ducha.
Wtedy zasłona świątyni rozdarła się na dwoje od góry do dołu, a setnik, który stał naprzeciw niego, widząc, że w ten sposób oddał ducha, powiedział: Naprawdę ten człowiek był Synem Bożym. Stały też tam kobiety, które z daleka przypatrywały się temu. Wśród nich była Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba Mniejszego i Józefa, i Salome. Właśnie one towarzyszyły mu i usługiwały, kiedy był w Galilei. Były jeszcze inne, które razem z nim przyszły do Jerozolimy. Pogrzeb Jezusa. Kiedy już nastał wieczór ze względu na przygotowanie, to znaczy w przeddzień szabatu, przyszedł Józef z Arymatei, szanowany członek Wysokiej Rady, który też oczekiwał Królestwa Bożego. Odważnie udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Piłat zdziwił się, że już skonał. Kazał przywołać setnika i pytał go, czy dawno umarł. Upewniony przez setnika, podarował zwłoki Józefowi. On kupił płótno, zdjął Jezusa, owinął w płótno i złożył w grobie, który wykuty był w skale. Na wejście do grobu zatoczył kamień. A Maria Magdalena i Maria, matka Józefa, przyglądały się, gdzie go złożono. Rozdział 16. Zmartwychwstanie Jezusa. Gdy minął szabat, Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba i Salome kupiły wonności, aby pójść go namaścić. Wczesnym rankiem w pierwszy dzień po szabacie przyszły do grobu, kiedy wschodziło słońce. Mówiły między sobą: Kto odsunie nam kamień od wejścia do grobu? Lecz kiedy spojrzały, zobaczyły, że kamień był odsunięty, choć był bardzo wielki. Weszły do grobu i ujrzały młodzieńca siedzącego po prawej stronie, ubranego w białą szatę. Bardzo się przestraszyły, lecz on powiedział do nich: Nie bójcie się. Szukacie Jezusa z Nazaretu, ukrzyżowanego. Zmartwychwstał. Nie ma go tu. Oto miejsce, gdzie go położyli. Teraz idźcie i powiedzcie jego uczniom i Piotrowi, że wyprzedza was do Galilei. Tam go zobaczycie, jak wam powiedział. One wyszły i uciekły od grobu. Ogarnął je bowiem lęk i zdumienie. Nikomu też nic nie powiedziały, bo były przestraszone. Zakończenie Ewangelii. Ukazanie się Jezusa Marii Magdalenie. Po swoim zmartwychwstaniu, wczesnym rankiem w pierwszy dzień po szabacie, Jezus ukazał się najpierw Marii Magdalenie, z której kiedyś wyrzucił 7 demonów. Ona poszła i oznajmiła to jego uczniom, pogrążonym w smutku i płaczu. Lecz oni, słysząc, że żyje i że ona go widziała, nie chcieli uwierzyć.
Ukazanie się Jezusa dwóm uczniom. Potem ukazał się w innej postaci dwóm z nich, kiedy szli na wieś. Oni również powrócili i oznajmili to pozostałym, lecz im też nie uwierzyli. Ukazanie się zmartwychwstałego Jezusa 11. Wreszcie ukazał się 11, gdy byli za stołem, i wyrzucał im brak wiary i zatwardziałość serca, bo nie wierzyli tym, którzy widzieli go zmartwychwstałego. I powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, ten się potępi. Tym, którzy uwierzą, takie znaki będą towarzyszyć. W moje imię będą wyrzucać demony, będą mówić nowymi językami, węże będą brać do rąk i choćby wypili coś zatrutego, nie zaszkodzi im. Będą na chorych kłaść ręce, a ci zostaną uzdrowieni. Wstąpienie Jezusa do nieba. A gdy Pan Jezus to do nich powiedział, został wzięty do nieba i zasiadł po prawej stronie Boga. Oni zaś rozeszli się i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły.
Daj mi usłyszeć Twój głos, rozpoznać go. Daj mi wybierać Twe słowa pośród tysiąca słów. Daj mi zobaczyć Twą twarz, zatrzymać wzrok. Pokój znajduję w Tobie, gdy widzę Ciebie blisko. Jezu, Jezus, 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 Jezus.